We wrocławskiej hali stulecia odbyły się Międzynarodowe Targi Turystyczne dwa tysiące szesnaście. W tym roku zaprezentowało się ponad dwieście wystawców z Polski i zagranicy. Podczas ósmej już edycji na Międzynarodowych Targach Turystycznych zaprezentowały się regiony turystyczne, biura podróży, uzdrowiska, ośrodki wypoczynkowe oraz hotele. Ziemię kamiennogórską reprezentowali wspólnie powiat kamiennogórski, gmina Kamienna Góra, gmina Marciszów, Świat Lnu oraz kamiennogórska firma Adrenalina dwadzieścia cztery, wynajmująca sprzęt pływający.
Ponieważ od ośmiu lat uczestniczymy co roku praktycznie w Międzynarodowych Targach Turystycznych we Wrocławiu. Jesteśmy już tutaj po raz ósmy, bo to są ósme już targi. W swojej ofercie mamy, przedstawiamy region ziemi kamiennogórskiej. Występujemy ogólnie, czyli jako wszystkie podmioty pod ogólną nazwą, pod ogólnym hasłem Ziemia Kamiennogórska. W tym roku jest z nami, czyli jest z nami, z nami wspólnie z powiatem kamiennogórskim, jest gmina Kamienna Góra, jest firma Świat Lnu, jest firma, która świadczy usługi wypożyczania sprzętu wodnego w Kamiennej Górze, firma pana Sławka i wspólnie i gmina Marciszów również jest z nami też. I wspólnie staramy się promować nasze atrakcje turystyczne, które mamy na swoim terenie. Mamy foldery, mamy mapki, mamy przewodniki, ale oprócz tego mamy właśnie, i to chciałem podkreślić, bo w tym roku postanowiliśmy przejść, podejść jak gdyby do, do, do wystawi-, wystawienia się z naszą ofertą turystyczną, powrócić jak gdyby do korzeni, powrócić do naszej historii. Stąd między innymi z nami jest właśnie Świat Lnu, który ma bogatą ofertę lniarską, którą przedstawia właśnie na targach w dniu dzisiejszym.
Panie Pawle, dobry pomysł. Pokazać się, sprzedać się, inaczej mówiąc, bo bez tego to nie zaistnieje powiat kamiennogórski.
Tak, wydaje mi się, że to jest bez, bezsprzeczne i bezdyskusyjne w ogóle o tym, żeby się móc wystawiać, a tym bardziej wystawiać się w naszym regionie, czyli w regionie wrocławskim, regionie Dolnego Śląska, tak? Ponieważ ja mówię, wiemy, że coraz więcej wrocławian przyjeżdża na nasz rejon, coraz więcej wrocławian nas odwiedza i stąd nasza obecność dzisiaj tutaj. Między innymi mam nadzieję, że zaraz będziemy przedstawiali konkurs na głównej estradzie. Ktoś wygra ten konkurs, będzie mógł również przyjechać na nasz teren i później pochwalić się, gdzie był. Dzień dobry Państwu. Ponownie Państwa wita Ziemia Kamiennogórska. Szanowni Państwo, ja z Krzysztofem postaramy się przeprowadzić dla Państwa tutaj króciutki konkurs związany z naszym regionem, z naszą ziemią kamiennogórską, którymi, którego głównymi fundatorami są Powiat Kamiennogórski, firma Świat Lnu oraz Gospodarstwo Agroturystyczne Podkówka ze Świdnika. I Gospodarstwo Agroturystyczne Podkówka ze Świdnika ma dla Państwa nagrodę w postaci weekendowego pobytu dla czterech
Osób.
O proszę, czyli rodzina czteroosobowa. No można oczywiście zabrać na przykład kolegę, koleżankę, nie ma w tym żadnego problemu. Czy pytania będą trudne?
Będzie to jedno pytanie, a czy będzie, a czy będzie ono trudne, to się okaże.
A, dobrze. Bo tak myślę, że czy spróbujemy zrobić tak, że zadamy i kto podniesie rękę i będzie prawidłowa odpowiedź? Tak może być?
Myślę, że chyba tak, że będzie to najlepsze. Tak jest.
Drodzy Państwo, teraz uwaga, tutaj już nagrody są przygotowane. Czy to jest jedna nagroda, czy też nagroda pocieszenia?
Szanowni Państwo, są to trzy nagrody, czyli trzy w jednym.
O! O proszę.
Główną nagrodą macie Państwo pobyt w gospodarstwie agroturystycznym Podkówka w Świdniku. I to jest pobyt weekendowy dla czterech osób. Natomiast kolejną nagrodą, drugą, to jest nagroda powiatu kamiennogórskiego. Tam mamy przepiękne albumy i wydawnictwa związane z fauną i florą ziemi kamiennogórskiej oraz fantastyczny, fantastyczna nagroda. Nie powiem, nie powiem, co tu jest w środku.
Właśnie. Ale już widzimy nawet.
Jest to nagroda z firmy Świat Lnu z Kamiennej Góry, która wytwarza, wytwarza len na naszym terenie.
Super.
Mogę tylko zaznaczyć, że jest tutaj kalendarz, w którym są zaznaczone wszystkie dni w roku, w których mąż żonie powinien przynosić śniadanie do łóżka.
trzysta sześćdziesiąt pięć. O, tutaj widzę, że pani się już ze mną zgadza, absolutnie. Kurczę, no ciekawe, a co żona mężowi. No ale to może później po godzinie dwudziestej drugiej ewentualnie.
Tak jest.
Dobrze. Czy teraz już to bardzo ważne pytanie i to oto pierwsze miejsce. Uwaga, wszyscy są skoncentrowani. Lew też jest skoncentrowany. Dobrze, jest skon... Lew, w razie czego jak będziesz wiedział, łapka do góry, dobra? Okej.
Szanowni Państwo, zamieniamy się w słuch. Jest na ziemi kamiennogórskiej takie miejsce. Miejsce niezwykłe, miejsce tajemnicze, o bajkowym krajobrazie. Szanowni Państwo, w tym miejscu znajduje się woda o niesamowitych właściwościach.
Czekaj, bo tu już jest ręka w górze, jeszcze nie skończyłeś pytania. Czy może dokończysz, czy może posłucham odpowiedzi?
Nie wiem, czy Państwo są na to przygotowani, może ja jednak dokończę, tak?
Dokończ, dokończ, ale rękę trzymaj w górze, byłaś pierwsza.
I Szanowni Państwo, pytanie jest takie, o jakim miejscu mowa? Tutaj byli Państwo pierwsi.
Głośno, mąż mówi, powtarza.
Proszę Państwa, i Pani ma rację, są to kolorowe jeziorka, zapraszam do nas tutaj.
Zapraszamy do nas. Dobrze. Teraz oto drugie na miejsce, tak?
To była nagroda trzy w jednym, czyli Pani jest jednocześnie laureatką głównej nagrody i tych dwóch.
Tak jest. Ale fantastycznie. Ale fajnie, nie? Chodź, no chodź, nie wstydź się. Widzicie, ja na przykład jak widzę mężczyznę czy kobietę w takim już wieku, takim raczej dorosłym, to mówię mąż i żona. Teraz chyba będzie zdecydowanie lepiej mówić partner lub partnerka.
Bezpiecznie.
Dobrze, teraz tak. Cieszy się?
Bardzo się cieszę.
Powiedz to Paweł, był na czterech osób.
Yy, proszę Państwa, ja jeszcze raz powtórzę. Pani wygrała darmowy weekendowy pobyt w gospodarstwie agroturystycznym Podkówka w Świdniku dla czterech osób. Gratuluję.
Wow, super! Skąd jesteś?
Wrocławia.
No dobrze, i tradycyjnie, bo mamy parę osób spoza Wrocławia, no już poza zoo, poza halą, poza rynkiem, krasnalami, poza Ostrowem Tumskim. Powiem Ci szczerze, że przez dwa dni nie padło jeszcze jedna rzecz, która jest warta polecenia wszystkim. Ty nie odpowiadaj. Robert, słuchajcie, jest od siedmiu lat i nie da się stąd wygonić. To jest najbardziej najwierniejszy człowiek, który chodzi i tutaj zwiedza. Znane miejsce z takim dużym...
Panorama Racławicka oczywiście.
No właśnie, drodzy Państwo, byłem zdziwiony, że nikt nie wymienił panoramy racławickiej. Brawo, dziękuję, gratuluję. Pawełku, przekaż te przepiękne rzeczy.
Tak, ja już, ja już tak, tak, już pokazuję ten kalendarz, o którym mówiłem.
I teraz pokaż ten magiczny kalendarz. O! Czy partner słyszał? trzysta sześćdziesiąt pięć dni. No nie wiem, może weekendy mu zrobisz wolne, żeby chociaż tylko śniadania ci do tego łóżka nie przynosił. Co mamy? Pokaż. A dla pan... A widzisz, ona będzie przygotowywała to śniadanie, a ty będziesz donosił. To mi się podoba. O, i proszę teraz piękne zdjęcie zrobić. Chodź tutaj bliżej. O, brawo, brawo, piękne. Paweł z tamtej strony, stań z tamtej strony. Poduszeczkę też pokaż. O, ta poduszeczka nie tylko pod głowę może być. Tutaj tak, o, bardzo proszę. O. Wielkie brawa. Dziękuję, drodzy Państwo. I o to chodzi. Przypomnij jeszcze raz stoisko, teraz kolejna nagroda. Poczekaj, zobacz, ile tych nagród będziesz miała. Co to?
Proszę Państwa, i kolejna druga nagroda, czyli trzy w jednym, to jest ta trzecia i ostatnia. To jest nagroda powiatu kamiennogórskiego dla Państwa za wygrany konkurs. I proszę bardzo, przekazuję Ci. Jeśli możesz, zajrzyj do środka, co tam jest. Także jeszcze raz serdecznie gratulujemy i życzymy wszystkiego dobrego. Zapraszamy do ziemi kamiennogórskiej. Dziękuję.
Aniu, skąd ta wiedza o tym powiecie kamiennogórskim i dokładnie gminie Marciszów i kolorowych jeziorkach?
E, Tutaj z partnerem bardzo często jeździmy na rowerach e, po terenie górskim i, i z racji tego właśnie przy okazji tej rekreacji, e, aktywności fizycznej też e, poznajemy ciekawe rejony, miejsca. No i w ten sposób.
I dzisiaj wygrałaś kilka nagród.
Tak, dzisiaj wygrałam wspaniałe nagrody. Bardzo się cieszę, tak z zaskoczenia wszystko bardzo spontanicznie <laughs> wyszło, ale udało się.